Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam do unboxingu mojego pierwszego urządzenia OVERMAX, które dostałem do testów, Vertis 5010 Expi. I to urządzenie jest ciekawe przede wszystkim z dwóch powodów. Pierwszy z nich to specyfikacja, mianowicie jest całkiem przyzwoita i cena, która jakby oscyluje tutaj za nowe urządzenie, to 499 zł i to jest naprawdę niezłe rozwiązanie, mi się wydaje. Zobaczymy, jak faktycznie to będzie chodziło, ale póki co myślę, że to jest coś ciekawego. Druga rzecz, przy pięciocalowcu, który no naprawdę jest w dużym pudełku, to jest właśnie ten drugi aspekt, czyli dużo rzeczy w zestawie. I myślę, że właśnie mniejsi producenci mogą śmiało w ten sposób walczyć z większymi przez dodawanie różnych dodatków. Ale przejdźmy sobie już do samej specyfikacji. No i okej, mamy wyświetlacz 5 cali IPS2, rozdzielczość no niestety 960 na 540, no jak to będzie wyglądało faktycznie, to zobaczymy, bo przecież przy tej wielkości ekranu możemy spokojnie już się pokusić o Full HD. Czterordzeniowy procesor, tutaj jest 1,3 GHz. Dodatkowo w zestawie jest jeszcze 1 GB pamięci RAM, grafika Mali 400, Android 4.4, pamięć wewnętrzna 8 GB wbudowana. Jest możliwość oczywiście rozszerzenia tego do 32 GB pamięci. No i standardowo GPS, Bluetooth, Wi-Fi. Jest to wersja dual SIM-owa, czyli mamy wejście na dwie karty SIM. Dodatkowo aparat 8 megapikseli z tyłu, z przodu kamerka 2 megapiksele, bateria 2100 mAh. Tym, czym się jeszcze chwali producent, no to metalowa obudowa. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda w środku. Po otwarciu pudełka pojawia nam się telefon, który no jest w jakiejś ładnej folii. Ja lubię takie pakowanie w stylu oczywiście HTC, ale bardzo lubię takie właśnie woreczki, to jest świetne. Nie lubię tych naklejek, które niestety Samsung stosuje, ale mimo wszystko to fajne rozwiązanie. Ok, druga rzecz, wsuwka. Również Overmaxa, więc firmowa, skórzana, ładnie wygląda, zobaczymy. Wygląda tak, jakby nie była za bardzo używana nawet, no ale zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Fajnie, że można po prostu urządzenie testowo w tym trzymać, z tego względu, że po prostu mamy pewność, że się z nim nic nie stanie. No i przejdźmy sobie do tego, co mamy dalej, no bo tak jak wspomniałem, jest tego sporo. Mamy ładowarkę, oczywiście modułowa, sam adapter.
Sam adapter mamy tutaj 500 mA na wyjściu, więc malutko, ale bateria też 2100 mAh, więc zobaczymy, jak długo to się będzie też ładowało, chociaż myślałem, że chociaż minimum, że nie wiem, 1 amper to już jest taki standard, ale okej, dobra, zobaczmy. Odłóżmy sobie to. Kabel, który nie wygląda na jakiś super długi, ale też nie jest jakiś tam nie wiadomo jaki krótki. No zobaczymy. Nie, powinien starczyć, nie będzie z tym problemu, podejrzewam, bo czasami jednak są zbyt krótkie. Słuchaweczki. Jak słuchaweczki będą się sprawdzać, to również sprawdzimy. Jak wyglądają? Jest pilocik. No nie wyglądają jakoś szałowo, że tak powiem, względem konkurencji, ale są. Fajnie, że są w zestawie, to też się liczy oczywiście. Kolejna rzecz, którą tutaj mamy, to jest właśnie tutaj miejsce, gdzie możemy sobie po prostu telefon wpiąć. Z tej strony wkładamy sobie to w wywiecznik w samochodzie, no i tutaj sobie instalujemy nasz smartfon. O, tak, o, skrzypi, nie ma żadnych uszczelek gumowych, więc podejrzewam, że to jakoś może się niezbyt dobrze sprawować, jeśli chodzi o jakby zachowanie tutaj w dobrej kondycji naszego urządzenia, ale jest fajnie, że w zestawie naprawdę. Dobrze, co tu mamy? Oczywiście ładowareczkę jeszcze mamy do samochodową, czyli do zapalniczki typowo do włożenia. I to tyle? Nie. Jeszcze mamy tutaj instrukcję obsługi, której nie będziemy czytać. No i na samym końcu mamy również baterię. I tutaj 2100 mAh. I na samym dole coś jeszcze mamy, chyba gwarancję tylko. Gwarancję i tak, jeszcze folia, bo folia również jest w zestawie. No więc zobaczcie, że zestaw rzeczywiście jest no, pokaźny pod tym względem. I zobaczmy sobie samo urządzenie. Okej, tak to wygląda. Z tyłu mamy jakby dwustronny, tu jest metal, tu też jest metal. Zdejmijmy sobie tą folię z przodu. To urządzenie jest chyba nowe, w ogóle nie było używane. Tak to <laughs> wygląda przynajmniej. Okej, no mamy trzy przyciski dotykowe. Menu Home oraz wstecz. Mamy przycisk Power. Nie mamy dedykowanego przycisku do aparatu. No i przycisk głośności. Jest taki odcień trochę fioletowy. Aparat 8 megapikseli. No i z przodu kamerka 2 megapiksele. O, ładowanie u góry. Coś ciekawego.
Względem takim, że dawno nie miałem takiego urządzenia, które było tak ładowane, ale okej, fajnie. Znaczy, to jest generalnie dobry pomysł moim zdaniem, z jednego prostego powodu. Wszystkie kable idą jedną stroną, tak jak w Tabie S mamy ładowanie i wyjście na słuchawki z jednej strony i to jest, myślę, bardzo fajne, więc tutaj również ukłon w stronę Overmaxa. Myślę, że to jest rozsądne i dlatego mi się to podoba. Mikrofon na dole, głośnik z tyłu. Ok, tu musimy sobie otworzyć tą klapkę. Tu mamy właśnie jakby do podważenia, żeby sobie to otworzyć. Ok, tak. No i rzeczywiście dual SIM. Mamy wejście na dwie karty SIM. Jest napisane SIM 1, SIM 2 i jest wejście również na micro SD, więc no fajnie, wszystko w jednym miejscu, ładnie połączone. Okej, tak to się prezentuje. Weźmy, włóżmy sobie tą baterię, którą tutaj mieliśmy. Uruchomimy sobie urządzenie. Musimy sobie też tą folię gdzieś, bo ona nam się ciągle tutaj przylepia. Musimy sobie zamknąć to. No. Nietypowe dla mnie dźwięki, jeśli chodzi o uruchomienie urządzenia. Ok. No dobra, zobaczymy, niech się uruchomi, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Oczywiście musimy sobie to skonfigurować wszystko. No mamy tutaj nakładkę oczywiście producenta. I co? No i chyba jest jakby nieskonfigurowane, w sensie nie mamy ani slotu pierwszego, ani drugiego zajętego. Ok, wszystko jest dobrze, ale wygląda tak jakby tutaj, no tak trochę przypomina to czystego Androida, ale chyba tutaj mamy jakąś nakładkę, tak mi się wydaje mimo wszystko. Tak, na pewno jest nakładka, ale sprawdźmy również sobie, o, przynajmniej przyciski są takie jak w Samsungu, więc będzie o tyle łatwiej, ale nie wiem, chyba tak jakby nie było wyczyszczone urządzenie, więc zróbmy sobie je od początku. Factory, tak, więc wszystko sobie usuńmy na wszelki wypadek i zobaczymy, jak wygląda ekran bootowania. No oczywiście zapomniałem powiedzieć, dobra, głośnik na pewno nie jest najwyższych lotów, ale zapomniałem powiedzieć o diodzie LED, którą tutaj mamy. No okej, no słuchajcie, no musimy zdawać sobie z tego sprawę, że to jest konkurencja dla wszelkiego rodzaju właśnie urządzeń typu właśnie serii Core, czy nawet niżej gdzieś tam, bo te Core'y to jednak tam 600 zł gdzieś kosztują. Więc tak musimy też oceniać to urządzenie i myślę, że pod tym względem właśnie będę się starał.
Głośny dźwięk jest, jeśli chodzi o bootowanie strasznie. Szczerze powiedziawszy nie lubię czegoś takiego, ale okej, już pomijmy sobie to. Zobaczymy, czy coś tu się zmieni, bo możliwe, że właśnie tak to wyglądało, że nie ma żadnego ekranu wprowadzenia, jakby instalacji, tylko po prostu trzeba dodać sobie konto ręcznie. Ale wydaje mi się, że coś powinno być. Samo urządzenie no, wygląda klasycznie, no ładnie, nie można tutaj jakby nic na razie zarzucić. No zobaczymy. Ekran troszkę, zobaczcie, że wystaje. Pod tym względem jednak widać, że jednak on tutaj jest trochę nad tą powierzchnią tej ramki. Nie wiem, czy to właśnie tak miało być spasowane, czy też nie, ale no dobra, no to wygląda też ciekawie. No zobaczymy. Długo nam się tutaj to włącza wszystko. I zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądać. No, nie, samo urządzenie się przyjemnie trzyma. Jest strasznie lekkie w ogóle. Jest naprawdę lekkie to urządzenie. Nie można tutaj powiedzieć, żeby, nie wiem, nie, trzyma się komfortowo. No to jest taki, podejrzewam, troszeczkę mniejszy gdzieś tam Samsung Galaxy S5. O, właśnie. Teraz mamy wszystko i teraz możemy sobie wszystko skonfigurować. I teraz możemy sobie to wszystko pozmieniać jak chcemy. Ja sobie to poustawiam, powkładam sobie karty, sprawdzę sobie nawet, czy jest możliwość jakby włączenia dwóch kart rzeczywiście, jak to działa, ta funkcja, jeśli chodzi o połączenie z internetem, czy jednocześnie możemy z tego korzystać, czy trzeba się jakoś przełączać. No okej, cieszę się, fajnie, że takie urządzenie do mnie wpadło, bo jakoś na ogół zawsze, przynajmniej te dwa ostatnie, które gdzieś tam u mnie zawitały, czyli Sony i Microsoft, no to są topowe urządzenia, a tutaj coś ze średniej półki, myślę, w przystępnej cenie, fajnie. Zresztą ktoś ostatnio mnie nawet pytał o to urządzenie i nie byłem w stanie odpowiedzieć, więc tym bardziej się cieszę, że będę miał taką możliwość teraz. Dobra, jeśli macie jakieś pytania, dajcie znać, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.